Kim jest Jezus? Zamęt w tej sprawie nie jest domeną tylko naszych czasów. Oto jak pewna kobieta przeszła drogę od lekceważenia Jezusa do wielkiego zachwytu. A musiał przechodzić przez Samarię. Przybył więc do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, blisko pola, które Jakub dał swemu synowi Józefowi. A była tam studnia Jakuba. Jezus więc, zmęczony podróżą, usiadł sobie przy studni, było to około godziny 6. Wtem przyszła niewiasta samarytańska, aby nabrać wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Uczniowie jego bowiem poszli do miasta, by nakupić żywności. Wtedy niewiasta samarytańska rzekła do niego: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. To jakiś dziwny Żyd, który nie stosuje się do kanonu zachowań społecznych. Rozmawia ze mną życzliwie, pomimo że jestem Samarytanką, kobietą, wyrzutkiem społecznym. Jakiś niesamowicie dobry człowiek. Odpowiadając jej, Jezus rzekł do niej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama poprosiłabyś go i dałby ci wody żywej. Mówi do niego: Panie, nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc masz tę wodę żywą? Czy może ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i sam z niej pił, i synowie jego, i trzody jego? Czy może jesteś wielkim dobroczyńcą, większym od naszego dobrodzieja Jakuba, dzięki któremu mamy tę wodę pitną? Zaczyna główkować kobieta. Odpowiedział jej Jezus mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Rzecze do niego niewiasta: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i tu nie przychodziła, by czerpać wodę. Jeśli jesteś już takim dobrodziejem i cudotwórcą, no to proszę bardzo, chętnie zapoznam się z twoimi możliwościami i ofertą. Może będzie mi lżej w życiu. Mówi jej: idź, zawołaj męża swego i wróć tutaj. Odpowiedziała niewiasta mówiąc: nie mam męża. Chyba żartuje. Co mu do mojego prywatnego życia? Niech się lepiej odczepi. Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś.
Rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok. O, robi się naprawdę niebezpiecznie. Nie mam zamiaru pozwalać na dalsze wałkowanie tego osobistego wątku. To jakiś niezwykły mąż Boży czy jasnowic. Zajmę go jakimś trudnym tematem teologicznym, to odczepi się ode mnie. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć. Wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. Rzekł jej Jezus: Niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawać Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy mu cześć oddają, winni mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. No, nawet niezła perspektywa. Czyżby już nie tylko religijne zasługi i godności były najważniejsze? Czy zatem dla takiej grzesznicy i wyrzutka jak ja jest jeszcze jakaś szansa? Muszę dowiedzieć się więcej. Rzekła mu niewiasta: Wiem, że przyjdzie Mesjasz, to znaczy Chrystus. Gdy On przyjdzie, wszystko nam oznajmi. Rzekł jej Jezus: Ja, który mówię z tobą, jestem nim. W tej właśnie chwili przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z niewiastą. Nikt jednak nie rzekł, o co pytasz, albo o czym z nią rozmawiasz. Niewiasta tymczasem pozostawiła swój dzban, pobiegła do miasta i powiedziała ludziom: Chodźcie, zobaczcie człowieka, który powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Czy to nie jest Chrystus? No nie, to sensacja. Mesjasz przyszedł do naszej mieściny. Sama jestem na to za głupia, trzeba zawołać mądrzejszych, lecę. Wyszli więc z miasta i przyszli do niego. I wielu Samarytan z tego miasta uwierzyło weń dzięki świadectwu niewiasty, która mówiła: Powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Gdy więc Samarytanie przyszli do niego, prosili, aby u nich pozostał. I pozostał tam 2 dni. I jeszcze więcej ich uwierzyło dzięki nauce jego.
Z tej historii mamy jasne zastosowanie. Wszystko muszę gruntownie rozważyć. To nie jakaś religijna nowinka, ale coś zupełnie niezwykłego. Od tego zależy moja przyszłość wieczna. Czy rację mają nasi kapłani, czy to, co on mówi, jest prawdą? Tak, rzeczywiście ma jakieś cudowne zdolności, ale czy to wystarczy? Czy mamy porzucić nasze dotychczasowe wierzenia tylko dlatego, że ktoś dokonał czegoś cudownego? Czy jego nauka i świadectwo wytrzymają konfrontację z pismami Mojżesza i proroctwami o Mesjaszu? Prorocy Ozeasz i Izajasz mówili w imieniu Jahwe: Bo ja, Pan, jestem twoim Bogiem od wyjścia z ziemi egipskiej, a Boga oprócz mnie nie powinieneś znać i poza mną nie ma Zbawiciela. Księga Ozeasza, 13 rozdział, werset 14. Zapowiedzcie i przedstawcie sprawę. Niech także wspólnie się naradzą. Kto od dawien dawna to przepowiedział? Kto od dawien dawna zwiastował? Czy nie ja, Pan, poza którym nie ma Boga? Oprócz mnie nie ma żadnego Boga sprawiedliwego i wybawiciela. Księga Izajasza, 45 rozdział, 21 werset. A oto jak Ezechiel stanął mocno przy wierności prawdzie, kiedy jest ona w konflikcie z tak zwaną wiarą ojców. I rzekłem do ich synów na pustyni: nie postępujcie według przykazań waszych ojców i nie przestrzegajcie ich praw i nie kalajcie się ich bałwanami. Księga Ezechiela, 20 rozdział, werset 18. Albo więc Jezus jest największym oszustem w dziejach świata, albo jest rzeczywiście Bogiem i Zbawicielem. Historia naszej kobiety kończy się wersetem 42 czwartego rozdziału Ewangelii Jana. I mówili do niewiasty: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, sami bowiem słyszeliśmy i wiemy, że ten jest prawdziwie Zbawicielem świata. A ty co o tym sądzisz?